Szczęść Boże, witam i pozdrawiam w pierwszy piątek miesiąca listopada, w dniu, w którym, jak to w każdy pierwszy piątek miesiąca, oddajemy cześć i hołd Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, dziękując Mu za Jego bezgraniczną miłość. Zapraszam do fragmentu Ewangelii według świętego Łukasza. Mówił też do uczniów. Był pewien bogaty człowiek. Miał on zarządcę, którego oskarżono, że trwoni jego majątek. Wezwał go więc i oświadczył mu: cóż to słyszę o tobie? Rozlicz się ze swego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Wtedy pomyślał sobie zarządca: co zrobię, skoro mój pan pozbawia mnie zarządu? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem, co zrobię, żeby ludzie przyjęli mnie do swoich domów, gdy zostanę usunięty z zarządu. Przywołał dłużników swego pana, każdego z osobna, i zapytał pierwszego: ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: 100 beczek oliwy. Wtedy powiedział mu: weź swoje zobowiązanie, usiądź i napisz szybko 50. Potem zapytał drugiego: a ty ile jesteś winien? Ten odpowiedział: 100 miar zboża. Polecił mu: weź swoje zobowiązanie i napisz 80. Pan pochwalił nieuczciwego zarządcę za jego rozsądek, bo synowie tego świata są wśród podobnych sobie bardziej rozsądni niż synowie światłości. Człowiek potrafi być sprytny we wszystkich sprawach, które dotyczą jego samego, jego najbliższych. Potrafimy użyć wszelkich swoich umiejętności, zdolności, swojego sprytu, swojej inteligencji, swojej wiedzy, swoich znajomości, aby, jak to mówimy, pozałatwiać swoje sprawy, które służą nam czy naszym najbliższym. Ewangelia dzisiejsza jest o tym, byśmy potrafili być przynajmniej tak samo sprytni i zaradni w naszych sprawach duchowych. Byśmy przed Panem Bogiem nie udawali jakichś niepełnosprytnych ludzi, którzy nie potrafią zadbać o dobre serce, o dobre życie, którzy mówią ciągle, że zapominają się modlić, że nie mają czasu na Eucharystię niedzielną, na przynajmniej chwilę spotkania się z Bogiem w Jego Słowie, w Piśmie Świętym. Dzisiejsza Ewangelia właśnie jest o tym. Jezus nas dzisiaj właśnie do tego zaprasza, byśmy swoją inteligencję, swoje umiejętności, swoje zdolności, w końcu swój spryt potrafili też wykorzystać dla dobra duchowego nas samych i naszych najbliższych.